Cześć! Witajcie w 13. odcinku serii C.A.M.P. Dzisiaj zabiorę was do mojej wizji baru Slocum Joe w świecie Fallout 76. Z tej strony dworkop_elo z Krypty 76 PS4 Polska. Zapraszam do oglądania. Dzięki za wsparcie dla Bethesdy Softworks i użytkownika Olo. Jeżeli też chcesz pomóc w rozwoju mojego kanału, zapraszam do zrzutki w opisie filmu.
Woo, come on, everybody.
Tak więc zainspirowany nową wersją naszego wirtualnego sprzedawcy w atomowym sklepie, postanowiłem stworzyć nowy, dostosowany do postapokaliptycznych standardów bar sieci Slocum Joe. Znajduje się on na południu Dzikiej Rubieży, niedaleko stacji R&D. Wchodząc od frontu, mamy przestronną salę dla gości strudzonych wędrówką po Appalachach, mogących naładować swoje baterie właśnie tutaj. Do obsługi zostały oddelegowane 4 roboty sprzedawcy, a na tablicy tuż za nimi znajdziecie aktualne menu. Wszystkie produkty spożywcze pochodzą z własnych zbiorów przechowywanych w dwóch pojemnych lodówkach, a całość przygotowywana jest codziennie rano w kuchni na zapleczu, tak aby każdego dnia każdy otrzymał świeży towar. O czystość toalety dba osobiście komandor Dager. Idąc na tył budynku, z pewnością rzuci się wam w oko pomnik marmurowy Vault Boya, będący pamiątką po niezliczonych bojach w Nuclear Winter. Z tyłu baru rosną również tykwy, pożądany towar w Appalachach. W tym miejscu, na dole pod schodami, mieści się wejście do warsztatu. Miejsca otwartego, w którym każdy tułacz może naprawić swój sprzęt, wyleczyć z radiacji lub ją w sobie skumulować. Całość pokryta jest kafelkami i boazerią położoną przez polskich fachowców. Aby zobaczyć ostatnie miejsce, które wam dzisiaj pokażę, musicie wejść po schodach na pierwsze piętro. Przed wami przestronny salon wraz z sypialnią, stylizowany na rozgwieżdżone niebo, tak by pani komandor faktycznie mogła poczuć się jak u siebie w domu, po ciężkiej pracy w moim barze.
To tyle na dzisiaj. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i usłyszenia w Appalachach. Elo!